Dzisiaj dwie kolekcje zasłon. Kolekcja welurowa Mavelvi w niskiej cenie, mocowana na przelotkach po pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, jak również kolekcja W dwa, tak zwana Linen Look, w różnej kolorystyce. Te dwie kolekcje występują. Do tego są poszewki, tkanina w metrażu, narzuty na łóżko. To wszystko zaraz Wam zaprezentuję, ale dzisiaj jest tematyka turkusowa, niebiesko-turkusowa, bo zobaczcie, firana, która jest zawieszona na oknie, również przelotka sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów po siedemdziesiąt dwa złote pod numerkiem G R jeden ją znajdziecie. Będzie pięknie się prezentowała, czy z turkusowymi welurami, czy na przykład właśnie z zasłoną linen look, tutaj w pięknym niebieskim kolorze. Zobaczcie, ta zasłona ma taką płócienną strukturę. Ona jest po osiemdziesiąt sześć złotych, występuje i na przelotce, i na taśmie. I już Wam pokazuję, jak prezentują się w przybliżeniu do tego narzuty. Narzuty są w dwóch rozmiarach. Zobaczcie, bardzo ładne wykonanie narzut. Oczywiście te produkty znajdziecie w naszym sklepie. Jeśli chodzi o narzutę welurową również, więc welury Mavelvi, a ta płócienna struktura to jest W dwa. Wystarczy, że taki numerek wyszukacie w naszym sklepie internetowym magdalena dwadzieścia cztery kropka p l i pokażę Wam się cała kolekcja, czy też G R jeden, nasza piękna firana. A jeśli ktoś nie umie sobie poradzić z zamówieniem w sklepie, możecie też do nas pisać na S M S-a, WhatsAppa czy Messengera. Numer telefonu umieszczam Wam u góry. I teraz zobaczcie, jak w przybliżeniu prezentuje się cała ta dekoracja okienna.